Szablony wydruków typu sPrint w Comarch D M S można dodawać z poziomu kreatora wydruków sPrint. Aby dodać nowy szablon, należy posłużyć się przyciskiem Dodaj. Po użyciu przycisku Dodaj pojawi się okno Utwórz nowy szablon wydruku. W oknie Utwórz nowy szablon wydruku należy wpisać nazwę. Opcjonalnie możemy dodać opis do wydruku. Za pomocą przycisku Anuluj możemy zrezygnować z dodania szablonu. Przycisk Dodaj przeniesie nas do edytora Comarch sPrint. Najpierw pojawi się okno powitalne Comarch sPrint, a następnie konfigurator danych szablonu. Konfigurowanie danych szablonu zostało omówione w innej prezentacji. Możemy również podejrzeć cały proces w dokumentacji. W tej prezentacji szybko przejdziemy przez kolejne kroki konfiguratora. Po skonfigurowaniu danych szablonu aplikacja przeniesie nas do edytora, gdzie możemy dowolnie modyfikować szablon. Opis poszczególnych funkcji znajduje się w artykułach dokumentacji Comarch sPrint. W oknie Edytor sPrint zapisujemy zmiany za pomocą przycisku Wyślij do Comarch E R P, który znajduje się w prawej górnej części edytora. Jeśli nie chcemy zapisać zmian, zamykamy edytor za pomocą przycisku X. W przypadku, gdy zapiszemy zmiany, szablon zostanie dodany do listy w Comarch D M S. Z tego poziomu użytkownik ma możliwość skorzystania z opcji kopiowania szablonu, wyświetlenia podglądu, edycji oraz usunięcia szablonu. Po wybraniu opcji edycji zostanie otworzony ponownie edytor Comarch sPrint. Podgląd szablonu możemy wywołać z poziomu listy dokumentów, konkretnego dokumentu lub z poziomu raportów i dashboardów. Na zakładce Raporty i dashboardy możemy wybrać z listy rozwijanej wydruk, który chcemy wydrukować. Po przejściu do konkretnego dokumentu listę wydruków znajdziemy po rozwinięciu strzałki obok ikony drukarki.